Dzień dobry, dobry wieczór. Jestem przeszczęśliwa, że możemy się znowu usłyszeć, że mamy okazję spotkać się, jak w każdą niedzielę, jak na dobrym obiadku u mamy. I co prawda ja wam niczego nie serwuję i cieszcie się z tego powodu, bo nie jestem najlepsza w kuchni, ale mam nadzieję, że zaserwuję wam dobry zastrzyk energii na początek i koniec tygodnia. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co uważam za bardzo ważne, ponieważ jak być multitasking? Jak sobie radzić w momentach, w których macie dużo obowiązków, a niekoniecznie dużo czasu, bo jednak i moja, i twoja doba ma dwadzieścia cztery godziny i musimy się jakoś w tym wyrobić. I jak tym zarządzić, by zdążyć ze szkołą, może pracą, a nawet treningiem. I o ile ja mam kilka od siebie trików, które pomagają mi zarządzać czasem, to znam osobę, która bije wszystkich na łopatki w tym, jak potrafi zarządzać czasem. Zosiu, przedstaw się proszę.
Dobrze, więc nazywam się Zosia Kondraciuk, jestem studentką, muzykiem, harcerką i też osobą prywatną, wbrew pozorom.
Pry- mam prywatne życie.
<laughs> Dokładnie.
A powiedz jeszcze, zanim zaczniemy od grubej rury, powiedz, jak ci mija dzień dzisiaj?
Dzisiejszy dzień już od początku jest dosyć aktywny.
Mhm.
Zdążyłam już e, skoczyć na siłownię, zdążyłam przejść się na pięciokilometrowy spacer z psem i poprowadzić zbiórkę swoim kochanym zuchom.
Mm, zuchy. <laughs> To temat na inny odcinek, harcerstwo, bo to też długi temat.
Bardzo długi.
I co? I zdążyłaś do mnie przyjść, wszystkim zarządziłaś i jesteś poukładana, że tak powiem, dzisiaj.
No, gdy ma się dużo obowiązków, niestety trzeba mieć wszystko zaplanowane i dopięte na ostatni guzik, bo w przeciwnym razie po prostu nie wyrabiamy się.
Nie wyrabiamy się, właśnie najgorzej. A powiedz, zawsze taka byłaś? Czy zawsze miałaś dużo zajęć w dzieciństwie? Czy musiałaś sobie się tego nauczyć?
Myślę, że od zawsze sytuacja wymagała ode mnie dobrego planowania czasu, bo już od przedszkola e, utrzymywałam przedszkole zwykłe, przedszkole muzyczne. E, dodatkowo jeździłam konno, strzelałam z łuku, więc cały czas miałam bardzo dużo zajęć w zasadzie od najmłodszych lat swojego życia.
Czyli uważasz się za osobę multitasking?
Myślę, że zdecydowanie tak.
Zosia jest bardzo skromna, ale <laughs> ja wam powiem, że nie, zap- nie zaprosiłabym tego odcinka kogoś, kto nie jest multitasking, a Zosia po prostu robi wiele rzeczy naraz, a nawet zdąży jeszcze spotkać się z kimś później.
Dokładnie.
A lubisz to w ogóle? Taki wir obowiązków?
Myślę, że tak. Czasami są momenty, gdy już przytłacza mnie ogrom wszystkiego, ogrom rzeczy, o których muszę pamiętać, obowiązków i spraw, które się nawarstwiają, ale kluczowe w tym jest znalezienie złotego środka i to też przychodzi z czasem. Ja od zawsze byłam bardzo nerwowa i wszystkim się stresowałam, dosłownie wszystkim. Teraz z wiekiem umiem już sobie wytłumaczyć, że dzisiaj mogę sobie odpuścić i zamiast pisać pracę albo planować kolejną zbiórkę, mogę sobie obejrzeć film wieczorem spotkać się z przyjaciółką, porozmawiać albo nawet wyjść na imprezę i nic się złego nie stanie. Ten jeden dzień odpoczynku zaskutkuje tym, że kolejny dzień będę miała dużo bardziej produktywny, bo będę wypoczęta, będę miała świeżą głowę i nie będzie to już aż takie dołujące, tylko znowu wróci radość z robienia tych wszystkich rzeczy, które robię.
Zgadzam się. Bo wiecie, jest różnica między byciem ambitnym a pracoholikiem. Bo osoba ambitna, właśnie tak jak Zosia mówi, powinna umieć odpuścić w którymś momencie, żeby naładować te baterie. A osoba przepracowana, pracoholik ma z tym duży problem, dlatego nie o <laughs> takich osobach dzisiaj będziemy rozmawiać, tylko osobach, które właśnie są ambitne i mają wiele zadań w swoim życiu, dużo hobby, pracę, może szkołę w międzyczasie, partnera, wiadomo, że partner zabiera dużo czasu w życiu, może zwierzaka, z psami trzeba wychodzić, co prawda z kotami nie trzeba tyle zajmować się. I jak to zrobić, żeby wszystko połączyć? A czy uważasz, że da się innych nauczyć bycia multitasking?
Szczerze mówiąc, to człowiek przy różnych sytuacjach jest w stanie się przystosować i nauczyć się pewnych cech, tak? Bo gdy pojawiają nam się rzeczy, które chcemy robić, no to myślę, że każdy z nas jest w stanie zaplanować sobie tak czas, żeby robić wszystko to, na czym mu zależy, tak?
Czyli jednym słowem da się.
Da się.
To jest nadzieja dla was, proszę Państwa. Jeżeli nie radzicie sobie z ogarnianiem całego dnia i pod koniec czujecie, że jednak nie zrobiliście wszystkiego i nie wykorzystaliście całych swoich sił, no to słuchajcie się teraz uważnie, bo może akurat czymś was zainspirujemy. Przedstawię wam parę rzeczy, które ja wprowadziłam w swoim życiu i które pomagają mi. Na wstępie jeszcze zaznaczymy z Zosią, że mimo iż uważamy się za osoby multitasking, to na pewno nie za perfekcyjne. Zdarza się czasem, że czegoś nie zdążymy zrobić albo jesteśmy przemęczone i to jest okej, to jest normalne, jesteśmy młode, jesteśmy tylko ludźmi. Także jeżeli, wiecie, możecie umieć zarządzać czasem, ale nie, nie zawsze będzie idealnie, za, nie zawsze się uda to zrobić. Po pierwsze, co mi pomaga, to prowadzenie kalendarza. I nie mówię o takim dużym, gdzie masz miejsce na cotygodniowe cele, misje, marzenia, treningi do zaznaczenia, czy ilość wypitej wody, grube jak Biblia. Po pierwsze, uzupełnienie ich zajmuje dużo czasu. A tak jak teraz mówimy, mamy go w tygodniu bardzo mało i to już nas zniechęca do prowadzenia na bieżąco tych kalendarzy. A po drugie, przez ich ogromne gabaryty nie jesteśmy w stanie zmieścić ich w naszych torbach, bo nawet kobiece torebki mają swój limit i zdarza się, że zanim wrócimy do domu, zapomnimy coś ważnego i uleci nam to z głowy, przez co nie zapiszemy tego tam. Dlatego ja jestem zwolenniczką małych kalendarzy, gdzie jest miejsce tylko na dni tygodnia I miejsce w torebce. Zosiu, a czy ty prowadzisz kalendarz?
Ja osobiście mam dwa kalendarze. Jeden noszę zawsze w torebce i zapisuję tam jakieś bieżące sprawdziany. Sprawdziany. To już nie ten etap <laughs> życia.
Minęło.
No ale zapisuję tam ważniejsze, powiedzmy, kolokwia, to czego muszę się nauczyć, przygotować na studia, egzaminy w szkole muzycznej. Ale mam też zeszyt, nie zeszyt, tylko kalendarz, który stoi u mnie na biurku i tam zapisuję takie rzeczy jak wizyty u lekarza, albo gdy wiem, że w tym dniu mam zrobić coś, co jest ważne dla mnie jako dla osoby, na przykład gdy mój chłopak wiem, że będzie potrzebował mojej pomocy w czymś, albo gdy obiecałam przyjaciółce, że pomogę jej nagrać odcinek <laughs> dokładnie.
Nagrać odcinek. Czyli masz dwa kalendarze. Jeden nosisz ze sobą, żeby na mieście sprawdzić, a jeden w domu, żeby na bieżąco do niego zaglądać.
Tak, dokładnie.
Powiem Ci szczerze, że to jest bardzo dobre, bo ja mimo tego, że prowadzę jeden kalendarz, taki malutki, cieniutki, one, dodatkowy plus, są najtańsze, to jednak mam czasami problem, ponieważ jak jestem w domu, to nie zaglądam do niego tak często jak na mieście, przez co czasami zapomnę o czymś i jeżeli to nie jest bardzo ważne, to to pominę. Dlatego mówię, nie jesteśmy perfekcyjni. Czyli polecałabyś kalendarz, prowadzenie kalendarzy.
Tak, jak najbardziej.
A co gdy na przykład na pewno znasz kogoś, kto nie odnajduje się w tym, że jakby kupują kalendarze, ale ich nie prowadzą. Czy spotykasz się z takimi osobami?
Szczerze mówiąc, chyba nie spotkałam takiej osoby, ale moi znajomi na przykład nie używają kalendarzy, ale stosują karteczki samoprzylepne, zapisują sobie, czyli takie w zasadzie własnoręcznie robione kalendarze, bo zapisują sobie datę i wydarzenie i przyklejają w jakichś widocznych miejscach tak w domu, żeby mimochodem rzucić na to okiem.
Hmm.
Ewentualnie też, to akurat ja przed maturą stosowałam, robiłam sobie też po prostu tabelkę, wypisywałam wszystkie swoje obowiązki i zaznaczałam sobie kolorami, z tego co pamiętam, dni tygodnia, w których poświęcam czas na konkretne zagadnienie.
A miałam podobnie. Pamiętam przed maturą rozpisywałam sobie listę dnia, od której godziny do której uczę się jakiego przedmiotu i to bardzo pomagało. I to było efektywne, jeżeli chodzi o jakość mojej pracy, ponieważ w porównaniu do moich znajomych, których nie będę wymieniała z imienia i nazwiska, <laughs> ale wiem, że oni nie potrafili sobie poradzić z tym całym wolnym dniem.
Tak, tak.
Bo to wiesz, to było wtedy, jak był lockdown i trzeba było samemu zająć się sobą i sprawdzić, czy ma się tą dyscyplinę.
Tak.
I to mi właśnie pomagało. Taki harmonogram, tak jak ty mówisz, tabelka. Właśnie. Karteczki samoprzylepne też są bardzo dobre. Jeżeli ktoś jest zwolennikiem takich rzeczy i lubi małe, drobne, słodkie przedmioty, no to karteczki jak najbardziej, zwłaszcza że one są w różnych żywych kolorach, także nie da się ich nie zauważyć. A jeżeli macie to na białej kartce, bo na przykład wolicie niskobudżetowo, to jest też normalne, no to flamastry. Flamastry są świetne. Ja uwielbiam, mam Mam swoje lata, ale uwielbiam flamastry. Wszystko robiłabym, zakreślała flamastrami. Masz tak?
Tak, ja też wszystkie notatki mam pokreślone na różne kolory, wszystkie, chociaż ja też lubię w, w tych kolorach mieć e, jakiś powtarzalny schemat, czyli na przykład e, kojarzyć je z, z przedmiotami na studiach albo, albo ze strefami życia po prostu, tak, bo to zauważyłam zupełnym przypadkiem, że jak zapisuję jakieś rzeczy do szkoły muzycznej, to zapisuję je zazwyczaj w kolorze czerwonym, pomarańczowym, a jak coś na studia, to zazwyczaj jest to zielony lub niebieski.
Mhm. Zdecydowanie.
Nawet nie wiem, skąd to się wzięło w mojej głowie, ale to już jest taki utarty schemat, który obserwuję od początku tego roku.
Wiesz, zielone i niebieskie to takie spokojne kolory, czujesz się spokojna myślą o studiach.
Nie, <laughs> zdecydowanie nie.
A czerwony taki agresywny i zaznaczasz je muzyka t- takim kolorem?
Myślę, że to nie może być przypadek, że akurat szkoła muzyczna dostała te agresywniejsze kolory.
A w ogóle pochwal się słuchaczom, bo jeszcze nie wspomniałaś, na czym grasz.
Gram na oboju i na rożku angielskim.
I teraz, co?
Co to jest?
Co to obój?
<laughs> To są instrumenty dęte, takie dosyć mało znane.
Zosiu, i, i, <laughs> jakby tak o, mówisz obój, nikt nie wie. Później mówisz instrumenty dęte. Myślę, że dalej <laughs> nikt nie wie.
Nie, ostatnio spotkałam się z tym, że mój kolega uważał przez całą naszą znajomość, czyli przez dwa lata, że doskonale wie, czym jest mój instrument, po czym okazało się, że myślał, że jest to instrument perkusyjny, więc teraz automatycznie od razu podkreślam, że jest to instrument dęty.
Żeby wyobrażać sobie prawidłowy instrument, proszę wpiszcie w Google lepiej jego nazwę.
<laughs> Dokładnie.
Obój. Dobrze, jeżeli chodzi o kalendarz, to myślę, że temat zamknięty. Polecamy, ja od siebie w mniejszym gabarycie, Zosia od siebie dwa, żeby mieć i w domu, i na mieście jakiś. Kolejną rzeczą, którą ja studiuję, <laughs> ja studiuję, ja dzięki Bogu studiuję na razie jedną rzecz. <laughs> Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna i która mi pomogła organizować dzień, są zwykłe listy to do, czyli po polsku do zrobienia. Najlepiej robić je wieczorem, bo czasami przez y, jakiś emocjonujący sen zapominamy o tym, by na przykład spakować rano do plecaka blok techniczny i kredki. Bardzo ważne rzeczy na studiach <laughs> potrzebne. Gdy masz jasno powiedziane, co musisz zrealizować, trudno ci będzie coś pominąć. Noś go ze sobą, na przykład jak listę zakupów. Jeśli nie masz miejsca nawet na mini kalendarz, ja zawsze odczuwam ogromną satysfakcję, gdy na koniec dnia widzę, że wszystko jest odhaczone. A ty, Zosiu, robisz takie rzeczy?
Tak, jeśli chodzi o te listy, to głównie robię je w weekendy, bo w tygodniu mam bardzo powtarzalny plan, który znam na pamięć i trzymam się utartych schematów, że tak powiem.
Mhm.
Ale na weekendy zazwyczaj, zazwyczaj zawsze przygotowuję sobie listy, wypisuję najważniejsze rzeczy, które chcę koniecznie zrobić w ten weekend. I czasem robię, oddzielam sobie powiedzmy piątek, sobota i niedziela. Teraz nauczyłam się już, że piątek wieczór jest e, też już zadaniowo, schematycznie jest po prostu dla mnie i robię sobie co chcę. Jedyne co, to czasami muszę zaplanować zbiórkę.
Ale to zawsze się robi w ostatnim momencie.
Potwierdzam.
<laughs> Dokładnie. Ale sobota i niedziela zawsze są właśnie konkretne listy, co mam do przeczytania, co mam do napisania, co chcę posprzątać, co chcę zrobić jakiegoś dodatkowego. To na pewno bardzo pomaga w tym, że rano wstajesz i nie leżysz sobie jeszcze godziny w łóżku, marząc o niebieskich migdałach i wymyślając sobie zadania, które w zasadzie nie są potrzebne, tylko zdecydowanie masz już określone, co masz robić.
Tak, bo jeżeli masz wypisane w ciągu całego dnia, co musisz zrobić, to dobrze wiesz, że jeżeli już zaczniesz y, się ociągać, to runie cały harmonogram. I o ile to brzmi sztywno i nudno, no to uwierzcie, że jeżeli chcecie odczuć tą satysfakcję na koniec dnia i poczuć, że jesteście multitasking, no to jednak trzeba się czasami poświęcić. Może przełamać tylko lody, bo to się wydaje straszne, tak jak dieta, <laughs> ale może się okazać przyjemne. I możecie też się zastanowić, na co komu i kalendarz, i takie listy. Słuchajcie, jeżeli zrobicie tak jak ja, czyli kupicie cienki kalendarz, w którym jest miejsce naprawdę na tylko zapisanie krótkich notatek, jeżeli chodzi o jakiś dzień w tygodniu, no to nie będzie tam miejsca, żeby sobie rozpisać harmonogram. Także takie właśnie listy są dodatkowym miejscem, gdzie możecie to zapisać i pilnować tego. Czy chciałabyś coś dodać jeszcze?
Myślę, że temat list został wyczerpany.
Został wyczerpany.
<laughs>
Dobrze, lecimy dalej. Kolejna rzecz, którą ja osobiście robię, ale <laughs> może to nie jest jakoś wskazane, to jest zapisywanie sobie na ręce, tylko nie na czole. Ja w ogóle nie wiem, kto wymyślił ten żart. Przecież na czole niczego nie widać. Dopiero jak spojrzysz w lustro, to też czasami. Jeżeli sobie dynamicznie przydarzy wam się coś albo przypomnicie sobie o czymś, no to sobie zapisujcie to na ręce, mi to bardzo pomaga. A dlaczego powiedziałam na początku, że może to jest niewskazane? Ponieważ pamiętam, moja kiedyś pani z podstawówki skarciła mnie, jakie można schorzenia od tego dostać. I ja nie, za, nie zarzucam jej, że kłamała. Prawdopodobnie zna się kobieta bardziej na tym ode mnie, także mówiła prawdę, ale jednak to pomaga. Zapisywanie na ręce sobie jakichś ważnych, krótkich informacji typu zadzwoń, napisz, zajedź, odbierz. A jeżeli na przykład wolicie mniej inwazyjne zabiegi, no to zapisujcie to sobie w notatniku na telefonie. Jeżeli ktoś lubi i będzie pamiętał, żeby tam zajrzeć. Zapisujesz, Zosiu, takie rzeczy na ręce?
Nie, ja jestem, e, mam wrażenie, zbyt e, perfekcjonistką do takie rzeczy.
Tak?
Ja wolę mieć konkretne miejsce, e, gdzie zaglądać, a nie... Znaczy, szukanie po rękach to też nie brzmi dobrze, ale jakoś nigdy nie miałam tego w zwyczaju. Nie przypominam sobie, żebym nawet w podstawówce jakieś rzeczy zapisywała na rękach. Raczej zawsze konkretny zeszyt, konkretna informacja.
To w sumie dobrze, bo jeżeli wiesz, że masz tylko jedno miejsce, no dwa załóżmy, w których możesz szukać ważnych informacji, to nie boisz się, że coś ominiecie, bo masz to w innym miejscu, w którym nie sprawdziłaś.
Dokładnie.
No to zależy od charakteru. Ja, ja sprawdzam wszędzie, na wszelki wypadek i w kalendarzu, yy, i w notatniku w telefonie.
I na ręce.
I na ręce. No mówię wam wszędzie, żeby nie zapomnieć, bo ja powiem wam szczerze, że jestem bardzo zapominalska. Mam problem z zrobieniem czegoś, jeżeli sobie tego nie zapiszę. To <laughs> pamięć mam, jaką mam. Kiedyś nawet pamiętam, poszłam do lekarza i zapytałam się, czy poleca pani coś na to, na zapamiętywanie lepsze. Ona do mnie, nie ma leków na roztrzepanie. <laughs> Zjechało mnie, no.
Ale potwierdzam, Julka potrafi e, siedzieć sobie spokojnie w domu, e, podczas gdy mamy na przykład zdalne spotkanie drużynowych. Ja dzwonię do Julki i mówię: Julka, gdzie jesteś? Mamy spotkanie. A Julka: tak, ale kiedy? Ale kto o tym mówił?
Co? A, a gdzie?
Tak, to się zdarza dosyć często.
Zdarza się, nawet nie będę kłam- nawet nie będę mówić, że Zosia kłamie, bo Zosia mówi najczystszą prawdę, jeżeli w ogóle jest takie sformułowanie. Dosłownie mogę wam to opisać. Sobie siedzę spokojnie, pamiętam nawet u babci na obiadku, jem coś przepysznego i dzwoni do mnie Zosia. Myślę, co, co jest, nie? Może chcę pogadać dziewczyna taka po prostu. I Zosia mówi do mnie, Julia, czy pamiętasz o tym, że mamy spotkanie teraz drużynowych? I ja tak przez pięć sekund zastanawiam się, ale jak, jacy drużynowie? Czasami za- zdarzy mi się zapomnieć, że jestem w harcerstwie. <laughs> Mimo tego, że to zajmuje ogromną część mojego życia. I mówię do Zosi, nie, a, a mamy, tak? Mówię, tak, mamy. No i albo się podłączam, albo nie do tego <laughs> spotkania. Zależy, w jakim jest sytuacji. Także zdarza się, widzicie. Można i tak zapomnieć, mając parę rzeczy naraz do zapisywania. Ale to nie znaczy, żeby nie prowadzić kalendarzy i takich małych list. No bo mówię, nie wszystko spiszecie, nie wszystko spamiętacie. Okej. Okay. Hmm, jeszcze jedna rzecz, która bardzo mi pomaga, ale może dla was się wydać dziwna i niekoniecznie na temat, to jest ograniczenie mediów społecznościowych, jak Instagram, TikTok, Facebook. Przecież wiecie, no bo musicie być tego świadomi, ile wam to kradnie czasu, którego wam tak często brakuje. Teraz nawet zrobiło się modne robienie detoksu od internetu, więc spróbujcie tego na sobie. Mamy nowy rok, lubimy testować, smakować nowych rzeczy, także spróbujcie zrobić sobie odpoczynek najpierw na weekend albo na jeden dzień. Macie w telefonie na pewno takie ym, statystyki, ile poświęcacie czasu na internet, na siedzenie na telefonie. W ogóle uwielbiam to stwierdzenie, siedzenie na internecie, <laughs> na telefonie. <laughs> Nie wiem, jak jest poprawnie. Zosiu, może ty wiesz, bo studiujesz taki przedmiot.
<laughs> E, ja dopiero zaczęłam studia, ale wydaje mi się, że siedzenie w telefonie będzie bardziej poprawne.
Mm? Polonistykę. A, Zosia dopiero zaczęła. W telefonie, tak, zgadzam się.
Tak bym przynajmniej używała.
To proszę poprawiaj mnie teraz za każdym razem, to może zapamiętam.
Dobrze.
<laughs> Jak nie, to sobie zapiszę na ręce.
<laughs>
No i tam są te statystyki, które wam pokazują, ile marnujecie na to czasu. Możecie na przykład blokować ekran, instalować aplikacje specjalne lub drastycznie odinstalować wszystkie aplikacje, które was rozpraszają. I by nie być gołosłownym, poprę się na własnym przykładzie. Mam ustawiony w telefonie, że od dwudziestej drugiej do szóstej rano blokuje mi się telefon, ale nie na amen, więc w razie coś, to mogę zadzwonić na alarmowy. Ale mam na myśli, że wycisza mi się wszystkie powiadomienia i póki specjalnie nie odblokuję telefonu, to mogę być nieświadoma, że nie wiem, ktoś gdzieś kręci super imprezę i na przykład zaprasza wszystkich na grupie. No bo po prostu mi nie przychodzą te informacje. I co ja zyskuję? Na przykład czas na książkę. A co mnie zmotywowało? <laughs> Legimi, czyli aplikacja, w której czytam e, książki, pobiera mi co miesiąc w ramach abonamentu pieniądze z konta, z którego ja nie korzystałam, więc to jest takie wyrzucanie pieniędzy w błoto, a każdy student wie, że to najbardziej boli. Przeanalizowałam, przez co tracę tyle czasu, no i pięknie okazało się, że to chodzi właśnie o media społecznościowe. I gdy je ograniczyłam, to znalazło się czas na tyle książek, że już jestem, nie wiem w której, a ostatnio tak narzekałam, że dawno nie czytałam. Także bardzo wam polecam taką rzecz. Poza tym możecie się wcześniej położyć spać, wcześniej wstać, mieć czas na trening. Zosiu, słyszałaś o tym?
Tak, tak, to jest dosyć powszechnie, powszechnie chyba już teraz stosowane. Media społecznościowe też huczy, to było w ogóle komiczne, jak dla mnie, media społecznościo- społecznościowe huczące o tym, żeby odcinać media społecznościowe ze swojego życia.
Mm. Wydawałoby się, że to jest takie...
Masło maślane.
Yy... Znaczy nie, chodzi o to, że wydawałoby się, że media społecznościowe, które reklamują to, by trochę się od nich odciąć, bo o tym mówisz, to wydawałoby się, powtórzę enty raz, że to jest...
Tak, tak, tak. No antyreklama taka trochę.
O, dokładnie, że media społecznościowe robią sobie antyreklamę tym, ale tak naprawdę może to jest dla naszego dobra.
Tak, ja się z tym zgadzam. Też włączam, e, nauczyłam się właśnie w klasie maturalnej włączać e, tryb samolotowy podczas nauki. W samo- e,
Ty mi powiedz, przepraszam, że ci przerwę, co robi tryb samolotowy?
on jakby jest offline telefon, czyli nie przychodzą powiadomienia. Nie, nie ma zasięgu, nie ma, e, nie ma internetu jakby.
Tak?
Plus jeszcze Wi-Fi chyba trzeba wyłączyć oddzielnie, tak mi się wydaje przynajmniej.
Bo ja mam wrażenie, że <laughs> u mnie to nie działa.
Tak?
Tak.
No u mnie się dosyć dobrze sprawdza, bo nawet jak mam wyciszony telefon albo coś, to to on zawsze błyśnie, gdy przyjdzie powiadomienie. A jak się wraca późno do domu, to uczy się po ciemku i takie błyśnięcie telefonu już odwraca moją uwagę od tego, co robię w danym momencie, od książki, czy tam od tekstu, który piszę i zwraca moją uwagę na ten telefon i już ten ułamek sekundy jest, jest utrata koncentracji i w zasadzie muszę się wracać o pół strony tekstu albo, albo o trzy zdania do przodu, żeby napisać coś, co będzie się zgadzało z tymi zdaniami.
Dokładnie.
Więc to jest naprawdę dobra metoda. Ewentualnie po prostu wyłączyć ten telefon na ten okres nauki.
Można. No. Wyłączyć chociaż Wi-Fi. Wiecie, co dla was najlepsze, to sobie wybierzcie.
Ale jednak uważam, że... Znaczy są też takie sposoby gdzieś chować telefon. To czasami też się zdarza, ale <laughs> jakby ty to schowałeś, więc dobrze wiesz, gdzie leży.
Ja bym momentalnie zapomniała i już przez kolejne dwa dni bym szukała <laughs> telefonu, coś czuję.
Co ty mówisz? Masz taką samą pamięć?
Jeśli chodzi o jakieś takie czynności, to tak, jakby ja bardzo dobrze zapamiętuję wiedzę i takie rzeczy, właśnie informacje, jakieś um, wydarzenia, ale pod względem teoretycznym, ale praktycznie to bardzo często zapominam, co ja robiłam. Ostatnio miałam taką sytuację, że musiałam wrócić do domu i sprawdzić, czy ja, e, znaczy wrócić do domu. Wróciłam do domu i całą drogę się zastanawiałam, czy ja tego dnia byłam na siłowni, bo to był czwartek, mam zaplanowaną siłownię przed uczelnią i jakoś totalnie wyparłam z głowy swoją myśl o tym, że tam byłam.
Ale byłaś.
Ale byłam, wróciłam do domu, otworzyłam bagażnik, patrzę, torba jest. Patrzę y, po rozmowach tam z przyjaciółką, opowiadałyśmy sobie, co robiłyśmy, no by, byłam na siłowni, czyli chyba byłam. Totalnie wyparłam to ze swojej pamięci i myślę, że jakby ja tak mam właśnie z czynnościami. Schowanie telefonu też, bo zresztą no ile razy jest tak, że chcemy coś położyć na wierzchu, powiedzmy, a chowamy to w najgłębszych jakichś zakamarkach i później nie możemy znaleźć przez dwa dni. To u mnie nawet jak chcę coś celowo schować na te dwa dni, to, to tak się właśnie kończy.
Ale tak samo jest z zamykaniem drzwi w mieszkaniu.
Ja się wracam do samochodu, wracam się przynajmniej trzy razy, żeby sprawdzić, czy zamknęłam.
Ojej, nie. Czy suszarka wyłączona z kontaktu, czy prostownica.
Dokładnie.
I wiecie, to są takie rzeczy, które zapomina się, bo robimy je cały czas. Nawet się nie zastanawiamy nad, nad tym, po prostu to robimy. I nawet jeżeli można było pomyśleć, że trening jest ciężką rzeczą, no bo jest generalnie, to jednak jeżeli jest wpisany wasz dzień rutynowo, to możecie o tym zapomnieć.
Tak, dokładnie. Ja już czasami mam wrażenie, że do reszty zwariowałam właśnie po takich dniach, gdy zastanawiam się, czy coś zrobiłam.
Albo siadasz na koniec dnia padnięta i sobie próbujesz przypomnieć, co robiłaś w ciągu dnia i na przykład nie bardzo pamiętasz, nie?
Dokładnie. To już jest takie działanie bardzo schematyczne, bardzo machinalne, mam wrażenie.
Tak. No czasami <laughs> tygodnie, chciałam powiedzieć dni, ale tak naprawdę tygodnie bywają bardzo rutynowe. Odliczamy od wolnego do wolnego, a w międzyczasie jest szkoła, praca, dom, szkoła, praca, dom, pies, szkoła, praca, dom, chłopak, pies.
Dokładnie.
<laughs> Dokładnie tak to wygląda. Jeżeli chodzi o rzeczy, które ja wam mogę od siebie polecić, to tak naprawdę wszystko, wszystko omówiliśmy. A ty, Zosiu, czy jest coś, co chciałabyś, co tobie szczególnie pomaga, ale ja tego nie wymieniłam?
Tak, uważam, że ludzie nie umieją, ja też tego nie umiałam przez większość swojego życia, robić kilku rzeczy jednocześnie.
Czyli nie są, nie mają podzielnej uwagi?
Yy, właśnie chodzi chyba o tą udzielność, podzielność uwagi, która ratuje życie tak naprawdę.
Ale myślisz, że da się tego nauczyć, czy z tym się rodzi?
Myślę, że tak. Ja się tego nauczyłam bez dwóch zdań, bo nie zawsze taka byłam, a teraz już y, potrafię na przykład wyjść na spacer z psem, co jest moim, powiedzmy, obowiązkiem, ale też przyjemnością i wysłuchać w trakcie na przykład lektury na uczelnię. Na siłowni sobie planować zbiórkę podczas treningu lub właśnie słuchać audiobooku z Przygotowując się tak na uczelnię. Jazda autobusem na, do szkoły muzycznej czy na uczelnię zajmuje mi ponad czterdzieści minut. To jest też czterdzieści minut, które mogę poświęcić albo na siedzenie i patrzenie w okno, albo mogę przeczytać pół książki tak naprawdę. Jakieś, no, pół książki, jakieś wybitnie cienkie, jeśli w czterdzieści minut, ale, ale do zrobienia. I myślę, że gdybyśmy umieli właśnie robić kilka rzeczy jednocześnie, to później okazuje się, że mamy dużo czasu też wolnego, bo zaplanowaliśmy sobie, powiedzmy, że przeczytamy tą i tą książkę w ciągu dnia, zro- zrobimy szereg rzeczy, no i robimy w ciągu dnia te rzeczy, w międzyczasie słuchając tej książki w audiobooku bądź czytając ją właśnie w jakichś tam podróżach autobusowych i wracamy do domu i już nie musimy przeczytać tej książki, wszystko mamy zrobione, więc możemy się położyć wcześniej spać, możemy wyjść ze znajomymi. Nagle pojawiają się wolne dwie godziny, tylko dzięki temu, że wyko- wykorzystaliśmy ten tak zwany międzyczas, tak?
Zgadzam się w stu procentach, tylko ja zawsze myślałam, że z tym trzeba się urodzić, żeby mieć podzielną uwagę. Bo znam osoby, które są już dorosłe i nie potrafią sobie z tym radzić. Muszą mieć kompletną ciszę, żeby się nauczyć, odseparowane zadania, czyli jazda do szkoły to tylko jazda do szkoły. Chociaż ja mam tak samo, tak jak mówisz, że nie lubię marnować nawet takiej chwili bez ruchu, typu właśnie siedzisz w samochodzie i coś robisz, jakby... Okej, nie, dobra, to jest zły przykład, bo w samochodzie <laughs> trzeba się skupić.
Tak, jak prowadzisz, to lepiej, żebyś prowadziła, a nie czytała książkę.
Lepiej, żeby, zwłaszcza teraz, gdy podwyższyli mandaty za przekroczenie prędkości, to trzeba się potrójnie skupić <laughs> nad tym, by nie zostać przyłapanym. Okej, ale wracając, jeżeli macie okazję zrobić parę rzeczy jednocześnie, śmiało, to wam naprawdę dużo zaoszczędzi czasu. Ale ja nie umiałabym kogoś nauczyć tego robić. I jak mogłabyś przekonać?
Kogoś nauczyć? Myślę, że to nie działa tak. Tego nie da się kogoś nauczyć, tylko to jest taka praca nad samym sobą, mam wrażenie. Trzeba po prostu sobie wytłumaczyć. Ja sobie wytłumaczyłam, że to przyniesie mi więcej korzyści i właśnie mnie przekonało, z tego co pamiętam, ta świadomość, że wrócę do domu i będę miała przeczytaną lekturę, a nie się martwiła, że jest późno, bolą mnie oczy, jest słabe oświetlenie, załóżmy, tak, a ja muszę siedzieć i czytać książkę, bo książkę mam przeczytaną. A i tak siedziałam czterdzieści minut w autobusie jadąc do szkoły, czterdzieści wracając, więc zaoszczędzam. No, mnie przekonało właśnie takie myślenie o tym, że mogę zaoszczędzić czas i zrobić coś, na co miałam ochotę najzwyczajniej w świecie. Czasem obejrzeć najgłupszy możliwy serial, ale to jest po prostu potrzebne, żeby się wyzerować.
No, nie ma złe, nic złego w najgłupszym <laughs> serialu.
Dokładnie, to jest czasami naprawdę złoto, złoty środek.
Czy jest coś jeszcze?
Myślę, że o wszystkim powiedziałyśmy. Dobrze zaplanowany czas, wykorzystywanie każdej wolnej chwili.
Wiecie, to nie jest jakiś, jakaś straszna tajemnica i wielka mikstura i zaklęcie co do tego, jak być zorganizowanym w ciągu dnia. Po prostu jest parę rzeczy, z którymi się teraz z wami podzieliłyśmy, które po prostu pomagają w ciągu dnia to zorganizować, które nam pomagają i się sprawdzają w naszym przypadku, więc możecie to przetestować na sobie, ale jednak bez presji. Jeżeli uznacie, że nie potraficie, że jednak jesteście osobą, która musi się skupić na jednej rzeczy, żeby ją wykonać stuprocentowo, to też okej. Po prostu są rzeczy, które mogą ułatwić życie.
Jak najbardziej.
Jak najbardziej. Dobrze, także bardzo wam dziękuję za ten, za tą krótką pogadankę. Mam nadzieję, że chociaż w jakimś stopniu wam pomogłyśmy. Miłego tygodnia i do zobaczenia za tydzień. Pa!